Witam, dzisiaj wymienimy klocki hamulcowe. Najpierw odkręcamy zacisk, tutaj te dwie śrubki. Klocki wymieniamy, gdy się zużyją. Zawsze możecie sobie z przodu podejrzeć. Na klockach macie takie nacięcia i do momentu, gdy jeszcze widać te nacięcia, to jest w porządku, a jak dochodzi do końca tego nacięcia, to jest taka linia graniczna, kiedy jeszcze są te klocki. One już jak dojdzie do tej linii, to jeszcze hamują, ale to jest właśnie ten moment, kiedy trzeba je wymienić. Po odkręceniu zacisku wystarczy wysunąć dwa trzpienie. Te dwa trzpienie tutaj są zabezpieczone blaszką i dokręcone śrubką. W zależności od motocykla i od modelu, jaki macie, zabezpieczenia tych trzpieni są różne. Zanim wyjmiecie te trzpienie, pamiętajcie, żeby wcisnąć tłoczki do końca. Najlepiej włożyć jakiś śrubokręt albo coś między klocki i to rozepchnąć. Najlepiej wykonać tę czynność od razu po odkręceniu zacisku na starych klockach, tak żeby nie porysować nowych. W takiej sytuacji jak tutaj, gdy te trzpienie tak ciężko wychodzą, świadczy to o tym, że są prawdopodobnie albo strasznie zabrudzone, albo skorodowane. Najlepiej od razu po wyjęciu wyczyścić je dokładnie, żeby luźno i lekko wchodziły. Klocki nie są jeszcze w najgorszym stanie, aczkolwiek są bardzo nierówno zużyte, prawdopodobnie dlatego, że te trzpienie ciężko wychodziły, więc klocek na nich ciężko pracował i zacisk też w środku nie jest za czysty. Trzpienie mamy wyczyszczone. Teraz jeszcze wyczyszczę zacisk, żeby te klocki mogły teraz pracować i równomiernie chodzić, bo mamy tu trochę syfu w środku. Dobrze też jakiejś chemii użyć do czyszczenia.
Zacisk wyczyszczony, to wkładamy nowe klocki. Znaczy tu z wierzchu ten zacisk jest brudny, ale to go wyczyszczę, jak będę motocykl mył. No i wiadomo, po włożeniu klocków wkładamy trzpienie. Mogą one tak nie przechodzić dość ładnie, bo te dziurki muszą Wam się zejść wszystkie, także podejrzyjcie z drugiej strony, jak przekładacie, czy tam wszystko ładnie w osi leży. No i jak widzicie, że Wam nie przechodzi dobrze, bo któryś klocek tam nie pasuje, lekko w górę, w dół, prawo, lewo, tam poruszajcie tak, żeby to wszystko pasowało. No i teraz zakładamy blaszkę, dokręcamy śrubkę i klocki praktycznie gotowe. Troszkę mi tutaj się nierówno ułożyły, muszę je rozepchać śrubokrętem, bo na środku się oba złożyły. Zostało nam tylko przykręcić zacisk. Warto nabyć klej zrywalny do śrub i przed dokręceniem śrub od zacisku posmarować je na końcach. Zapobiegnie to też odkręceniu się, no nie chcielibyśmy stracić hamulców w motocyklu. Pamiętajcie, jak ze wszystkim, żeby dokręcać z umiarem.
No to to by było na tyle. Do następnego.